Amnestia wyszła Polakom i byli wszyscy wolni. No i tam się jakiś znalazł, jakiś wojskowy, ja już nie pamiętam tego, i on organizował do armii tych młodych brał, chyba z dwadzieścia znalazł i pojechali tam w, w to centrum, gdzie się organizowała. W pociągach, jak my jechali w, w towarowych, napchali ludzi pełno, nie było gdzie, po tych półkach, po podłodze, ani ubikacji, ani nic. I starzy, i dzieci, i młodzi, wszystko razem, tak. I gdzieś jak wyjechał pociąg za miasto, to przystanął. Tam dał godzinę czy dwie, to tam wylatywali i lecieli na miasto, to tam koszulę czy jakąś spodnie sprzedał i tam gdzieś coś kupił sobie.